Now you're gone. Took me away from all of my fears. Kept me away from all of my tears. But now you're gone.
Chodź, kochany mój, och, je, gdzie był rabuś? Gdzie były słońce? No gdzie na dworku, panciuniu? Gdzie był mój kiciuś? Głodny jesteś? Głodny? A buzi? Dobry mój, w nosek buzi. Dobrze, żeby mnie nie ugryzł. Ale mam teraz nowe miejsce do nagrywania, w sensie e, na półeczce. Słuchajcie, wyjmuję maszynkę, bo słuchajcie, nie widzicie mnie, tu jestem, jakby coś. Jestem. Muszę wyciągnąć maszynkę, bo nienawidzę kroić kapusty. Stwierdziłam, że ją zmielę.
Minute I'd fall asleep and not dream about you.
Właśnie skończyłam jeść. Powiem Wam, że było to pyszne. Naprawdę, dawno nie jadłam schabowego kotleta. Fakt, nie jest on taki jak kotlety schabowe mojej mamy. No nie dorasta jednak do pięt, e, wiecie, tym polskim kotletom schabowym u mamy czy u teściowej. No nie, no nie będzie to takie dobre, ale i tak było niezłe. I tak za mną chodziła ta surówka z czerwonej kapusty, że spełniłam, że tak powiem, swoją wewnętrzną zachciankę. Jak chcecie mnie zapytać, jak robiłam, to ja ścieram całe jabłko, dodaję czasami startą marchewkę, albo i nie, dzisiaj nie dodałam, i albo pora, albo cebuli, to co mam po prostu w domu, słuchajcie. Później to mieszam, skraplam cytryną, troszeczkę dodaję cukru, tutaj ksylitolu dodałam, sól, pieprz i oregano odrobinę. I majonez i to wszystko, wiecie, mieszam. Słuchajcie, przyszło mi właśnie, była poczta, próbka podkładu Diora. Zamówiłam sobie Forever Dior i stwierdziłam, że go wypróbuję, bo jest bardzo, bardzo polecany. Ciekawe, czy kolor dobry dobrałam. Wzięłam dwa N. Ja jestem jeszcze, słuchajcie, opalona, więc... No, a widzę, że on nie jest taki jasny. No, nie jest taki jasny, ale jest jaśniejszy niż, niż moja dłoń. Nie wiem, czy widzicie. Jestem strasznie ciekawa, czy on rzeczywiście jest dobry, czy tak jest zanadto zachwalany. Chociaż powiem Wam też, że to zależy od skóry, od cery, czy macie tłustą, tłu-, czy macie suchą, czy mieszaną, jak to się wszystko u Was Tak jakby przyjmuję. I też zauważyłam, że u mnie na przykład dany podkład mi się sprawdza rok, potem już mi się nie sprawdza i to nie zależy od tego, czy on jest dobry, czy nie, tylko od tego, że ja się zmieniam, moja skóra, yy, moje hormony czasami szaleją i po prostu już się to nie sprawdza. Yy, w każdym razie wypróbuję ten, bo specjalnie nie kupuję kolejnego, już miałam kupić, ale się wstrzymałam, zamówiłam próbkę, stwierdziłam, że e, chcę podjąć dobrą decyzję. Teraz mam trumacza, jakbyście chcieli zapytać. Nie B B, ten co zawsze Max Factor Wam pokazuje, bo mi się skończył, więc zużywam e, wcześniejsze opakowanie trumacza. On jest taki trochę ciemny, a ja jestem teraz w miarę ciemna, więc e, sprawdza się, a ten zobaczymy. Dajcie znać, czy używaliście tego Forever Diora e, i czy Wam się sprawdza, bo jestem ciekawa. Dobra, ja tu ogarniam, idę obrać jabłka. E, Chcę je sprażyć do szarlotki. Tak, idzie jesień, będzie, słuchajcie, szarlotka. I to są jabłuszka do szarlotki. W ogóle nie wiem, czy Wam mówiłam, ale jabłka w Anglii są drogie. E, Za te jabłka zapłaciłam dwa, trzy, cztery, cztery sześćdziesiąt, co daje Wam, o kurde, co daje Wam ponad dwadzieścia złotych, ze dwadzieścia dwa złote powiedzmy. Musiałam to lepiej policzyć. Także tutaj macie, zobaczcie, tyle, tyle jabłek i one kosztują w Anglii ponad dwadzieścia złotych. Mniejsze, większe, jak widzicie. Dobra, zabieram się za obieranie i prażenie.
I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but
Wam pokazać to jabłko, bo ono jest, no trochę bym powiedziała dziwne. Zobaczcie, tutaj ma ogonek, więc tu powinno mieć po drugiej stronie, wiecie co, a ma tadam, zupełnie z boku. <laughs> Niby głupotka, ale tak mnie jakoś rozbawiła, więc stwierdziłam, że Wam pokażę.
I don't know what to do. Most of the
Dobry.
Dzień dobry, lordzie.
Pokaż, jak Ty ładnie dzisiaj się uczesałaś. Pokażesz naszym widzom tą fryzurę, co miałaś ostatnio we vlogu?
O, mogę.
Dwa vlogi wstecz. No, bo proszą o tutorial.
Próbuję sprawdzić, jakie mam lekcje dzisiaj.
Cześć moi drodzy, mamy następny dzień. Właśnie zawiozłam dziewczynę do szkoły, słuchajcie. Co to była za ciężka noc, to ja nie wiem, co to się wydarzyło. W każdym razie było ciężko. Teraz przeszło mi, przeszło mi to przeziębienie w fazę kaszlu. Od suchego po taki, wiecie, męczący, duszący i wieczorem było ciężko zasnąć, a potem o drugiej miałam pobudkę chyba do czwartej, gdzie schodziłam na dół, musiałam się napić czegoś, w ogóle oglądałam coś w internecie, bo bardzo męczył mnie kaszel. Ale wiem, że to już jest chyba ostatnia faza tego przeziębienia, więc tyle dobrze. Zmykam do domu, muszę troszeczkę chyba odespać, słuchajcie, tę noc, bo jestem trochę nieprzytomna. Zobaczę, jak się poukłada dzień, czuję cały czas, że mnie poty jeszcze zalewają. No, także nie jest jeszcze super, ale, ale będzie. Także nastawiam się na to. No i co, zmykam do domu. W ogóle jak ja krzywo stoję.
Nie no, słuchajcie, muszę się chyba trochę poprawić, bo stoję strasznie krzywo. Wracam, słuchajcie, do domu, a co my tu mamy? Rabuś w pudełeczku. Zostawiłam mu pudełko po butach i zobaczcie, jak sobie leżakuje. A co Jessiczka robi, odkurza? A rabuś się schował w pudełeczku? Och, moje kochane. No, a Jessie, słuchajcie, ogarnia i wciąga mi tutaj, jak widzicie, chodniczek. Ale ustawiałam ją dzisiaj dwa razy, dlatego że, e, że po prostu była taka potrzeba. No dobra. Wczoraj, moi drodzy, zaczęłam prażyć e, jabłuszka, więc dzisiaj nic innego, jak trzeba zagnieść szybko kruche ciasto. E, ja robię od razu w dużej blaszce albo w takiej prawie dużej, wiecie, tej jeden rozmiar mniejszej niż taka standardowa. I słuchajcie, zaraz się za to biorę, wstawiam szarlotkę, jest jesień, musi być szarlotka. Ja tak kojarzę, że jesień to jakieś ciasto z cynamonem, marchewkowe, dyniowe albo szarlotka.
But all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows. It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till we're done. Yeah. So I can't remember how it would
Jak widzicie, moi drodzy, ja nie robię szarlotki instagramowej, tylko szybką, domową szarlotkę. Uwierzcie mi, że ona jest pyszna, a przynajmniej robi się ją szybko. Nie wyciągam stolnicy, wszystko mieszam w jednej misce. Em, nie wkładam ciasta, czasami mi się zdarza, ale raczej nie wkładam nawet do zamrażarki ciasta i nie ścieram, tylko po prostu urywam kawałki. E, no, później Wam pokażę, jak ona wyszła. Tak wygląda, moi drodzy, szarlotka po upieczeniu. Piekłam ją czterdzieści pięć minut w dwustu stopniach. Pachnie niesamowicie, słuchajcie, i wygląda też całkiem nieźle. Będzie dzisiaj niezła wyżerka.
Fired all of the bullets. Yeah, you shot me through the heart. Casting dice and roulette. The game was set right from the start. I don't wanna go, I don't wanna know, I don't want it any.
Co?
Wszyscy patrzą.
Wszyscy patrzą, nikt nie patrzy, nikt nie idzie. My idziemy do auta. E, odebrałam Lilę. Piękna pogoda, słuchajcie, jest dwadzieścia jeden stopni, także naprawdę jest ciepło, co?
A mama, ja jestem...
W swetrze. To zdejmij ten sweter. Zdejmij sweter. Mi jest tak ciepło, ja to zaraz zdejmuję też tą bluzę. Obiad czy szarlotka?
Szarlotka. Szarlotka.
Naprawdę? A obiad?
Jest szarlotka!
A jaki?
Schabowe.
Ja chcę szarlotki.
Na pewno? <laughs> Będzie i obiad, i szarlotka. Wiedziałam, że się ucieszycie.
Przyszłam tak sobie sauté z Wami pogadać w moim ostatnio ulubionym miejscu właśnie do rozmów. I powiem Wam, że dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak na przykład reagują niektórzy moi odbiorcy na reklamy, na reklamowanie różnych rzeczy. Muszę Wam powiedzieć, że jest taka grupa osób, która pracuje, która zarabia, która ma swoje działalności, firmy i wie, co to znaczy praca i wie, co to znaczy zarobić i inaczej podchodzi do współpracy na przykład na YouTubie. Wie, że YouTuber przyjmuje współpracę, ponieważ e, chce po prostu zarobić. To jest jego praca. Nikt normalny, dorosły człowiek nie poświęcałby e, tak bardzo dużo swojej uwagi e, na YouTube, mając rodzinę, wiecie, w czasach, kiedy wszystko jest tak drogie i <clears throat> nie nagrywałby po prostu tak dużo vlogów, jak niektórzy. Po prostu tak sobie, wiecie, dla hobby. Mógłby to nagrywać, ale myślę, że raczej stawiałby te filmy jako prywatne. Przynajmniej mm, ja tak robiłam, zanim nie prowadziłam YouTube'a. Potem miałam filmy publiczne, chciałam zobaczyć, czy to się w ogóle rozwinie. Przez długi czas w ogóle nie zarabiałam, co też było normalne, no bo wiadomo, że jak zaczynasz, to nie zarabiasz. Ale przyszło mi właśnie to do głowy, że niektórzy rozumieją to, że YouTuber jak już ma duży kanał albo w ogóle jakikolwiek, ma jakieś wyświetlenia, to fajnie jest, jak ma jakąś współpracę i może zarobić. Jest to super, słuchajcie, może zainwestować w sprzęt, może jechać w jakieś miejsce, żeby Wam pokazać, może w ogóle dużo różnych rzeczy robić, żeby się rozwijać. A o to chodzi każdemu człowiekowi w życiu, żeby nie stać w miejscu, tylko żeby się rozwijać. Życie polega na tym, że zarabiamy, pracujemy i dotyczy to praktycznie każdej osoby. To nie jest nic dziwnego i od dawna wiecie, że youtuberzy pracują, zarabiają, mają swoje firmy. Są też tacy, co robią to dla hobby, ale to też jest tak, że dostają z tego jakieś profity, tylko po prostu mniejsze, dopóki im się kanał nie rozkręci. I e, wiele osób jeszcze oglądając to nie może po prostu przeboleć tego, że youtuber ma współpracę i zarabia. Tak jakby jemu miało to odjąć, wiecie, o co mi chodzi. Nie potrafi tego zrozumieć, że to jest też praca, że trzeba usiąść, nagrać, zapoznać się z tematem, wiedzieć, czy daną rzecz chce się w ogóle zareklamować. Ehm, Trzeba taki film obrobić odpowiednio, wysłać do marki, marka go sprawdza, albo go akceptuje, albo ma jakieś oczekiwania inne jeszcze. Później trzeba ten film dodać, wszystko wyrenderować, opisać i rozliczyć się z zarobku z takiego filmu. A dana osoba myśli, że życie youtubera to jest tak, że on sobie siada, nagrywa, dostaje kaskę, kaska płynie, wiecie, no nie, nie ma nic tak łatwo w życiu, trzeba troszeczkę nad wszystkim popracować.
E, I jest taka grupa osób, która po prostu tego nie rozumie, więc kolejny raz to tłumaczę. Ostatnio właśnie miałam e, współpracę z Nowi, Novakid, czyli szkoła, szkoła nawet nie, nauka języka angielskiego. Najpierw tę szkołę sprawdziłam, zobaczyłam, ile osób z niej korzysta, przeczytałam opinie, zapoznałam się z polską, z angielską stroną, przeprowadziłam lekcję próbną, był przy tym Artur, też Liliana, która nagrała tą lekcję próbną, bo chciałam Wam jak najlepiej to pokazać. Wiadomo, że Lila umie angielskiego, nie potrzebuje, ale bardzo pasuje do kontentu naszego kanału reklamować na przykład szkołę językową, ze względu na to, że dziewczyny mają już pojęcie na temat języka angielskiego i bardziej mogą wiele rzeczy wyłapać, szczególnie jeśli chodzi o naukę taką, wiecie, online. Tym bardziej jeszcze, że Matysia się wcześniej uczyła hiszpańskiego w ten sam sposób ze speakerem i to było bardzo fajne, więc też już ma swoje doświadczenie. Co ciekawe, chcę Wam powiedzieć, że to, że dana osoba ma jakiś akcent, bo też był, był tam zarzut w jednym komentarzu, że Lila ma lepszy akcent. Oczywiście, że może mieć lepszy akcent, bo uczy się od Brytyjczyków, chociaż też nie tylko, słuchajcie, nie tylko Brytyjczycy są jej nauczycielami, ale mieszkając w Wielkiej Brytanii, w Anglii, czy jak wyjeżdżając do Stanów, nie spodziewajcie się tego, że będziecie mieli tylko rodzimych Amerykanów w Ameryce i Brytyjczyków w Wielkiej Brytanii, bo tutaj mieszka mnóstwo Polaków z innym akcentem, więc jak na przykład Polka krytykuje akcent e, jakiejś innej dziewczyny z innego kraju, obcokrajowca, że tak powiem, e, który nie, który nie ma w kraju języka angielskiego jak jego pierwszy język, jako jego pierwszy język, to jest to dla mnie w ogóle taka trochę ignorancja, bo sama jest Polką i jak nawet zna super angielski, to nie wierzę w to, że ma akcent jak Brytyjczyk. Wątpię, słuchajcie, wątpię. Więc nad tym bym się jeszcze zastanowiła, zanim coś tak skrytykujemy czy napiszemy. E, więc jeszcze nawet nie do tego komentarza ja piję w tym momencie i staram się Wam coś wytłumaczyć, bo ja też z tamtą osobą pisałam i tłumaczyłam, że w Wielkiej Brytanii mieszkając spotykasz się z, bądź już codziennie z osobami z innego kraju, które mają różny akcent i po prostu właśnie tak naprawdę, słuchajcie, to oswojenie się z tymi akcentami i rozumienie tych różnych akcentów, jak ktoś mówi po angielsku, to jest sztuka, bo przyjeżdża się tutaj i się rozumie Brytyjczyka, a nie rozumie się Walijczyka, który mówi po angielsku. Albo na przykład nawet ludzie mieszkający w Liverpoolu mówią inaczej niż ludzie w Londynie. Mają inny akcent, więc o czym mowa, prawda? Jak tutaj nawet sami Brytyjczycy mają różny akcent. Tak jak i pomyślcie Polacy, prawda? Z różnych regionów. E, ale zmierzam do jeszcze innego komentarza, za który, nawet nie za który, tylko za cały ten dialog, który się rozpętał w tym komentarzu, została ta osoba przeze mnie zablokowana.
I nie mam żadnych, słuchajcie, wyrzutów, jeśli blokuję kogoś, kto od jakiegoś czasu zaczyna mieć docinki, czepia się o wszystko i tak dalej. Ja tutaj nie jestem ekspertem też, tylko jestem normalną osobą, która też popełnia błędy, przesłowi się czasami, powie coś odwrotnie. Ja nawet myślę czasami poprawnie, ale przez to, że się nagrywa, weźcie kiedyś aparat i spróbujcie nagrać sobie coś. Zobaczycie, jak się czasami plącze język albo mówi się coś innego. E, ci, co trochę nagrywają, to wiedzą, jak to wygląda, prawda? I też y, trzeba to troszeczkę zrozumieć, mieć troszeczkę takiego dystansu, że youtuber to też człowiek i też się myli. E, ale ta osoba y, napisała, że y, zaczęła od takiego komentarza, że generalnie po co taka reklama, że, że Lila powinna się uczyć y, polskiego, a nie angielskiego. Tak jak ja bym pokazywała, że Lila się uczy angielskiego. Tam jest wyraźnie w tym vlogu napisane, że ja testuję lekcje angielskiego dla osób chętnych, które chciałyby się nauczyć i pokazuję, jak taka lekcja wygląda. To jest logiczne, że wy wiecie, że Lila angielski i Matylda umieją prawie perfekcyjnie, powiedzmy, bo mieszkają w Anglii, uczą się w szkole i nie potrzeba im żadnych lekcji. To jest logiczne. I jeśli ktoś wyskakuje z komentarzem i przy, wiecie, najpierw, że Lila nie potrzebuje nauki angielskiego, bo ogląda coś nieuważnie, a już krytykuje, e, potem jeszcze pisze, że Lila powinna się uczyć polskiego, to już jest według mnie zaczepka w stosunku do mnie, dlatego że Lila się uczy polskiego codziennie, każdego dnia, ale nie mieszka w Polsce, więc krytyka dziecka, które się cały czas uczy polskiego, stara się go uczyć i który po prostu popełnia błędy, ale jest dzieckiem, które ma dziesięć lat i umie, umie w tym momencie dwa języki, to zamiast widzieć w tym pozytyw i zachęcać, e, kurczę, Brytyjczycy są tacy fajni, że jak wy nawet nie umiecie po angielsku mówić, ale zaczynacie i mówicie, przepraszam za mój angielski, ale się mylę, to oni was zawsze powiedzą nie, nawet jak mówicie słabo, powiedzą nie, ty mówisz super, bo chcą cię zachęcić do nauki tego angielskiego, chcą, żebyś się nie poddawał, chcą ci, wiecie, dodać skrzydeł, żebyś miał tą odwagę. A tutaj my mamy jeszcze taki problem nieraz Polacy, że nie, my musimy po prostu przyczepić się albo wyszukać jakiegoś drobnostki, wiecie, żeby wbić taką szpileczkę. I ja takiego czegoś już od dłuższego czasu po prostu staram się unikać takich ludzi, którzy tak robią, kasować komentarze, które są takie, blokować ludzi. Ale zazwyczaj daję szansę, więc spojrzałam sobie, najpierw odpowiedziałam na ten komentarz też równie, może niepotrzebnie, ale też czasami, słuchajcie, no ręce mi opadają, więc też czasami jestem odrobinę sarkastyczna, o może w ten sposób. I napisałam, że obejrzyj ze zrozumieniem jeszcze raz tego vloga, zanim coś napiszę, jak jest czarno na białym, a ona pisze coś zupełnie innego, przekręca w ogóle to, co jest pokazane we vlogu.
I ta osoba już nie, wiecie, nie zniosła krytyki, czyli to polega na tym zawsze. E, mogę skrytykować youtubera, mogę mu powiedzieć najgorsze rzeczy, mogę go wyzwać od najgorszego, mogę po prostu pojechać po jego dzieciach, rodziny, nie znając go, ale absolutnie nie przyjmuję krytyki wobec siebie. I ja Ci mogę wytknąć, ale jak Ty mi wytkniesz za mój komentarz, e, albo powiesz mi, że jednak nie mam racji dobrymi argumentami, no to już jest masakra. Uwierzcie mi, że to się prawie zawsze sprawdza, że wtedy taka osoba krytykuje, taka osoba atakuje i praktycznie już zaczyna wyzywać, pisze z wykrzyknikami i tak dalej. To jest, to jest standard, to jest po prostu standardowe zachowanie na YouTubie w komentarzach, a już mam wieloletnie doświadczenie, więc Wam o tym opowiadam. No i powiem Wam, że wtedy ta osoba już nie wytrzymała, że ja jej też tak odpisałam znacząco i z wykrzyknikami, słuchajcie, że reklamujesz coś, że kasa się musi zgadzać. I to jest właśnie kolejny przykład tego, że kogoś boli to, że YouTuber w ogóle zarabia. Boli go w ogóle, że reklamuje. E, Najlepiej to jakby w ogóle nie powiedział o tym, że film po, powstał w ramach współpracy, bo jak mówi, no to już wiecie, osoby, jejku, straszne, bo YouTuber to powinien po prostu y, nagrywać za darmo cały czas, prawda? I nie wiem co jeszcze. Niestety to tak nie działa. E, następnie taka osoba już tam, wiecie, jedzie grubo w takim komentarzu. E, no i ja czytam ten komentarz i już po prostu e, blokuję taką osobę. Sprawdzam sobie poprzednie jej komentarze i wtedy otworzyłam tą osobę konkretną i patrzę. Tu się przyczepiła, że źle wypowiedziałam wyraz jakiś, e, wiecie, jakikolwiek. Tutaj, że e, nie wiem, końcówkę źle odmieniłam, tutaj, że coś y, źle kupiłam. Po prostu za każdym razem, jak ja patrzyłam, to tam nie było żadnego miłego komentarza. Żadnego, słuchajcie, żadnego. Więc co reprezentuje sobą osoba, która drugiej osobie w internecie y, za każdym razem ogląda jej filmy, ale dalej y, tylko po to, żeby się do czegoś przyczepić po prostu, żeby skrytykować. Jejku, jakie to jest straszne, jakim trzeba być smutnym człowiekiem i mieć zryte, że tak powiem, życie i tylko współczuć takiej osobie, ale z drugiej strony, jak ja tylko takiej osobie współczuję, to mam wrażenie, że nikt jej nie uświadamia, że ona robi głupio i źle i jak ona może zmienić też swoje zachowanie. Dlatego czasami reaguję też sarkastycznie, słuchajcie. Nie odpuszczam jakby i czasami wprowadzam dyskusję, no bo tak też jest w życiu. Ustępuję kilka razy, a potem już po prostu nie. Nie, nie można dać sobie wejść też na głowę. Trzeba mieć do siebie szacunek, a ja ten szacunek do siebie staram się mieć, więc muszę czasami, słuchajcie, reagować. Wiem, że wiele osób się teraz z tą dosyć mocną wypowiedzią moją nie zgodzi, zdaję sobie z tego sprawę, ale no wiecie, ja staram się Wam pokazywać życie, jakie jest i ta, jaka ja jestem. Ja nie będę idealna, wyrysowana przez Was w pięknej sukience, pięknie umalowana, jedząca e, tylko zdrowe bakłażany, e, chodząca co niedzielę do kościoła, nie pijąca alkoholu, codziennie ćwicząca, e, nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć, odpowiednio wykształcona, Pracująca na trzech etatach, dodatkowo prowadząca kanał bez zarobku, najlepiej jeszcze w ogóle robiąca co drugi vlog konkursy, wpłacająca co miesiąc pieniążki dla potrzebujących. Jestem ciekawa, ile osób teraz siedzących przed tym ekranem tak dokładnie wygląda jego życie i takim jest człowiekiem, jak ja to wymieniłam. Wątpię. E, otaczam się ludźmi, znam ludzi. Wiem, że to nie jest wszystko takie kolorowe i żadna osoba z nas nie jest idealna, ani nawet w osiemdziesięciu procentach. Więc tak to właśnie wygląda. I taka osoba zostaje przeze mnie na przykład zablokowana i, i wiecie co. I tylko tak jakby psuje trochę nastrój, no, znaczy nie popsuła mi humoru, ale stwierdziłam, że się z Wami tym podzielę, więc gdzieś tam jakieś emocje we mnie są. I mało tego, jeszcze ta osoba w tym komentarzu pisze z błędem. Po wykrzyknikach zaczyna zdanie z małej litery. I ja już po prostu jak taka osoba mnie zaczepia i jeszcze mi pisze, że Lila nie zna polskiego czy nie umie, atakuje moje dziecko, co jest... Można wiele rzeczy robić, ale od dzieci radziłabym się odczepić, bo to jest bardzo niefajne zaczepiać dzieci, które są Bogu ducha winne. Eee, To już jest taki najsłabszy chwyt, bym powiedziała, w jakimś komentarzu, jeśli ktoś się chwyta albo na przykład rodzinę, którą pokazuje, albo na przykład dzieci, bo jeszcze jak ktoś się mnie czepia, to jeszcze jest to zrozumiałe, prawda? Ale dzieci już absolutnie ja tego nie toleruję. No, więc taka osoba sama pisze jeszcze później z błędem, więc odpisałam stanowczo, zablokowałam i tak się kończy właśnie, no takie wiecie, zaczepki takie, szukanie zwady. I tak jest, zdarzają się takie właśnie komentarze, a ostatnio mam wrażenie, że coś na jesień, dużo osób chyba traci humor i właśnie nastrój i że to się bardziej udziela. Także kończąc to, kończąc tę moją wypowiedź i tak się troszkę zwierzając Wam, tym co mnie zrozumieją oczywiście bardziej, bo tym co nie zrozumieją, no to może chociaż będą wiedzieć, co autor miał na myśli. Chciałam powiedzieć, że bądźmy dla siebie trochę milsi, życzliwsi, starajmy się uśmiechać do ludzi, bądźmy bardziej wyrozumiali na co dzień, nie zaczepiajmy jakimiś zaczepki, zaczepkami, które do niczego dobrego nie prowadzą, tylko wiadomo, że prowadzą do czegoś złego. Nie, nie rośćmy sobie prawa do mówienia ludziom, co oni mają robić, bo każdy będzie żył według własnych norm, a nie według czyichś i pod czyjeś dyktando, szczególnie na przykład osób, które nie mają wpływu na wasze życie, czy moje. Dobra, rozgadałam się, jestem ciekawa teraz waszych wypowiedzi. E, Rabuś chce wyjść na dworek. Tak, chcesz na dworek? No dobrze, no to słuchajcie, Lord, Lord prosi, a ja spełniam jego prośbę. I powiem Wam, że ten primer polecam Wam, naprawdę fajnie mi się sprawdza pod podkład, także super produkt, godny polecenia. Kolejna rzecz, którą wtedy zamówiłam, już sobie używam z dwa trzy tygodnie, to jest no, ten olejek do włosów.
Spoko. Myślę, że warto go polecić. Nie jest jakiś nie wiadomo jak rewelacyjny, ale jest bardzo dobry, taka mocna siedem i pół na dziesięć. siedem i pół, tak. Natomiast ten żel pod prysznic y, mamy takie zużycie i powiem Wam, że też jest fajny. Dałabym mu taką też siódemkę na dziesięć. Ulubionym produktem, jaki zamówiłam wtedy, od, oprócz tego kremu, co Wam pokazywałam pierwszego i primera, to jest ta pianka do mycia twarzy. Naprawdę jest super, Mati też ją używa. Dałabym jej dziewięć na dziesięć. Super jest. Rabuś, widzę Cię. Co robi Rabulek na parapecie? Kić, kić, kić. A ja, słuchajcie, ogarniam pazur. Mam krótkie, ale wiecie co? Ja sobie wymyśliłam, że zrobię sobie fioletowo-bordowe. Widzicie? Nie mogę złapać ostrości na dłoni. O, coś w ten deseń.